Taka ilość samochodów to co? Czwartek w Rykach. Nie wiem, który raz już nagrywam filmik i zawsze ktoś mi tu przeszkodzi. A ja sobie siedzę nad Skalskim. Chłodniej dzisiaj. Ale tutaj zawsze jest pięknie. Mówią dzisiaj, że będą burze, że będą wichury, grad dwucentymetrowy. Ale czy to się sprawdzi? Zobaczymy. Pogoda jaka jest, każdy będzie widział. Idę kupić jakiegoś pomidora kawałek. No, ale jeszcze się podelektuję moim ukochanym widoczkiem Ryk.